Siemaneczko, witajcie moi drodzy w kolejnym filmie. Witajcie z mojej kuchni. Co dzisiaj pysznego będziemy robić? E, dzisiaj będziemy robić e, jaja. Jaja po szkocku. Wielkanocne jaja po szkocku w złotej skorupce. Jak to zrobimy? Zobaczcie, mam tutaj jaja, dziesięć akurat jaj i półtora kilograma e, mięsa wieprzowego. Bardzo drobno zmielone jest. Ugotuję jaja, przyprawię mięso i będę robił takie kulki. W środku będzie jajko, na zewnątrz będzie skorupka właśnie z mięsa. Tak to wyjdzie. E, jaja po szkocku, tak się nazywa ten przepis oryginalnie. E, chociaż e, niby po szkocku, a tak naprawdę e, ta nazwa wywodzi się z Anglii, z e, Londynu. E, kiedyś ktoś założył firmę e, właśnie produkującą szybkie dania. E, można było takie danie sobie wziąć do pracy, na ryby oczywiście. I właśnie takie jaja w sobie wymyślił i nazwał to po szkocku. A my dzisiaj zrobimy po kornwalijsku, nazwijmy, chociaż będą się nazywać na nagłówku prawdopodobnie wielkanocne jaja po szkocku w złotej panierce albo w złotej skorupce. O, tak będzie lepiej. I później te jaja będziemy smażyć. Ale najpierw trzeba ugotować jaja. A więc tak, dziesięć jaj. Nie wiem, czy dziesięć jaj będzie akurat adekwatne do półtora kilograma tego mięsa mielonego, gdyż pierwszy raz robię ten przepis. Ale jeśli mi zostanie, tu będzie sól, można to smażyć, usmażę sobie kotlety po prostu i będzie git. Dodam tutaj soli. Sporą ilość soli. Stawiam na palnik i zagotuję te jaja. Jak się zagotują, wyłączę palnik i postoją sobie z siedem, może z dziesięć minut. Ostudzę i będziemy dalej kombinować. Zapraszam Was na film. A więc tak, jajeczka już się za chwilę będą gotować. Pierwszą przyprawą, jaką damy, oczywiście sól. dwadzieścia gram na cały ten y, farsz, półtora kilogramowy. Y, dodamy również natkę pietruszki. To jest wysuszona natka pietruszki. E, pięć gram na cały tutaj półtora kilogramowy, na tą półtora kilogramową masę. A natki pietruszki używam akurat takiej. Możecie oczywiście dać natka pietruszki suszona od firmy JELUX. Wędkarz dziesięć, macie zniżkę na firmie JELUX, na sklepie firmowym właśnie tej firmy. Zapraszam serdecznie. Na półtora kilograma trzy gramy pieprzu. Robimy tak podobnie jak mielone robicie i też będzie dobrze.
Mam tutaj również, jak widzicie, jedną e, taką średnią cebulę. Chciałbym ją pokroić w drobną kosteczkę. Mam tutaj jeszcze ząbek czosnku. Możecie przez praskę, ale ostatnio mi się praska zepsuła. Muszę zakupić coś. Pytałem Was w tamtym odcinku, jakie, skąd są dobre praski. Już e, wszystko wiem, ale jeszcze jakoś nie miałem czasu, aby popatrzeć na internet. Ząbek czosnku ląduje również tutaj. Zobaczcie, jaja zaczynają kipić, więc je po prostu wyłączam. I tak dziesięć, niecałe dziesięć minutek e, będą gotowe. Mam jeszcze tutaj dwa jajeczka na półtora kilograma farszu. I teraz tą masę, zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Należy porządnie oczywiście wymieszać, tak aby e, uzyskać jednolitą masę. A więc jaja ugotowane. Trzeba odlać wodę. Zalać oczywiście zimną wodą. Ja zawsze robię shake shake.
Odstawiam, aż się trochę ostudzą i będę obierał. Co będziemy jeszcze potrzebować? Zobaczcie, mam tutaj dwa jajeczka, które delikatnie solę i trzeba będzie je porządnie rozbić. Posłużą nam do smażenia po prostu, do panierki. A więc jak widzicie, wiele talerzyków przede mną. <laughs> Ten mi jest niepotrzebny. Jajka, mąka pszenna, bułka tarta oraz jajka i nas, nasz farsz. Tutaj mam około pół litra e, oleju do smażenia. Już wstawiam go i rozgrzewam do temperatury tak dwieście stopni mniej więcej. Bierzemy jajeczko, bierzemy trochę mięsa. Może inaczej, mięso najpierw rozgniatamy sobie na dłoni i nic innego jak oblepiamy to nasze jajko właśnie w tym mięsie, tak aby się ładnie przykryło. Zobaczcie, jaka piękna kuleczka. Piękne szkockie będą jajeczka. E, teraz dajemy oczywiście do mąki, do jajka. O, choć tutaj małą miseczkę sobie wziąłem, ale to nic. I do bułki tartej. Teraz taka brudna robota. <clears throat> Ale trzeba każdą robotę zrobić, co nie? <laughs> I teraz będę czekał, będę robił kolejne jajeczka sobie. Będę czekał, aż mi się ładnie y, olej rozgrzeje i będziemy smażyć.
Zobaczcie, jakie piękne. Super, tak to powinno wyglądać. A więc olej już jest rozgrzany. Sprawdzam to w ten sposób, biorę bułkę. Widzicie, ona już się zaczyna pienić. A więc te jajeczka teraz no po prostu trzeba smażyć i to wszystko. Z każdej strony na złoty kolor około dziesięć minut. A ja biorę się za kolejne robienie kole-, kolejnych kul. <laughs> A więc tak, skorupka ładnie chrupiąca. Czuję pod widelcem. Zobaczcie, tak to pięknie się prezentuje. I za chwilę będziemy to wyciągać. Jeszcze z dziesięć minutek, niech się spokojnie posmaży. <laughs> Super to wygląda. Jestem ciekawy, jak to będzie smakować. A więc zobaczcie, już ładnie wysmażone z każdej strony. Pięknie wyglądają. Będziemy je później rozkrawywać.
Kolejne jaja lądują do smażenia. Wiecie co? Zostało mi tyle mięsa tylko. Na takiego jednego bez jaja. <laughs> Także mniej więcej dobrze obliczyłem. Na dziesięć jaj półtora kilograma mięsa. Oczywiście w zależności jaka gruba będzie ta skorupka. Oczywiście robiłem to mniej więcej na oko, brałem trochę na rękę, nie odmierzałem nic. Także tak to wygląda. Widzimy się, moi drodzy, przy próbowaniu tych pięknych i mam nadzieję smacznych jaj, bo tak jak mówiłem, smażę to, robię to pierwszy raz. A więc zobaczcie, tak się jajeczka ładnie prezentują e, po smażeniu. Jaja szkockie. Piękne, nie? I teraz rozkroimy, zobaczymy, co w środku piszczy. A więc tak to się prezentuje. Bierzemy pierwsze może z brzegu. One jeszcze są ciepłe tak naprawdę, wam powiem. Przekroimy jeszcze jedno. Zobaczcie, tutaj jeszcze tak zrobię, aby jeszcze pokazać <clears throat> wam ładnie, jak to wygląda z bliska. A więc zobaczcie. Tak to się pięknie prezentuje. I teraz spróbujemy, zobaczymy, czy to warte było zachodu. A więc widzieliście, jak te jajeczka się pięknie prezentują. E, widać, że jest cebulka. E, widać, że jest jajeczko. Widać tutaj tą e, natkę pietruszki. I teraz spróbujemy. Mam nadzieję, że to dobrze widać z tej perspektywy. A wy na co czekacie? Na jajeczka?
Tak. Czy mogę połowę?
Połowę? To może tak rozkroję, żeby żółtko było dla was razem, nie?
Mhm. Wygląda bardzo ładnie. Mm, bardzo dobre.
Bardzo dobre.
Mhm.
Ja też chcę spróbować.
E, w kolejnym gdzieś odcinku, albo jeszcze w następnym, e, zrobię takie jaja i tylko nie będę smażył, oczywiście bez bułki tartej, bez e, mąki i bez dodatku jaja do e, tego mięsa. Uwę- uwędzimy coś takiego. Widziałem, ktoś już tak robił, więc, więc yy, na pewno będzie smaczne i dobre. Smacznego. Słyszycie? Chrupiące to jest. Także takie chrupiące jaja. Bardzo dobre, naprawdę. Zróbcie takie szkockie jaja, a Wielkanoc już blisko. Na pewno <clears throat> nie jednego zaskoczycie. No.
Mhm. Bardzo dobre.
Jak wam się filmik podoba, zostawcie łapkę, zasubskrybujcie kanał. Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Chcecie jeszcze?
No. Tak.
Jeszcze jedno na pół, ok?
Okej.
Nie samym wędzeniem żyje człowiek. Wpadnijcie proszę na tą grupę na Facebooku. I trzymajcie się. Do następnego filmu. Heja.